Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. To dzisiaj, żeby Państwa nie zanudzać długo wstępami, to tylko poinformuję Państwa, że pan Janusz Tokarski napisał tekst do dzisiejszego naszego spotkania. Wiem, że Państwo lubią pana Janusza, bo on się bawi słowem bardzo skutecznie zresztą. Dzisiaj taki temat, którego jeszcze nie poruszał chyba w swoich tekstach. Powiedziałbym słowno-kulinarno, międzynarodowo-polityczny. Myślę, że to będzie wystarczającą zachętą do tego, żeby Państwo posłuchali tej piosenki, bo wymyśliłem do tego takie fajne reggae. Reggae, reggae, reggae.
Choć ubogi duchem za to wyobraźnię mam bogatą, więc gdy lata dron nad chatą, spytać muszę, co ty na to? W nocy nie śpię, rano zmięty, gaszę splin z miętą herbatą, wizją wojny owładnięty, pytam, gdzie tkwi rada na to? Za granicą wojna wrze, Władek P. po trupach prze, wdeptać w ziemię chcąc sąsiada, czy ktoś wie, gdzie na to rada? Dziś, gdy lepkie dile w cenie, Zjednoczone Stany pychy wypierają notabene dobry smak, czy go bronimy? Ja pierogi w kosz wywalam, mam do ruskich niechęć wielką, ukraiński barszcz zachwalam, polski burak wraz z brukselką. Wnoszę więc o zdrową dietę, bo ten, który innych zjada, sam popadnie w końcu w biedę, czeka go sraczka i zgaga.
No i już minutka 30 i mają Państwo wolne, prawie wolne, ponieważ jeszcze będą imieniny. Kartka z kalendarza 21 października 2025 roku i imieniny obchodzą dzisiaj we wtorek Celina i Urszula, a także Bernard, Dacjusz, Dobromił, Elżbieta, Hilarion, Hilary, Jakub, Karol, Klementyna, Letycja, Malchus, Pelagia, Pelagiusz, Piotr, Samuel, Wendelin, Wszebora i Zotyk. Najserdeczniejsze życzenia, jak Boniedydy, jak to mówili w Lublinie. Nietypowe święta, o, Międzynarodowy Dzień Odpoczynku od świętowania i Dzień bez skarpetek. No, szkoda, że Państwo nie widzą, bo obchodzę.
Przysłowie: od świętej Urszuli chłop się kożuchem otuli. Owszem, cytat dnia Ernest Hemingway. Byłem u Ernesta, byłem na Florydzie, Key West. Potrzeba 2 lat, aby nauczyć się mówić, mówić. 50, aby nauczyć się milczeć. No to prawda. To prawda. Prawdą również jest gra półsłówek dzisiejsza. To ten pusty łeb wymyślił któregoś dnia. Taka niespecjalnie sympatyczna. Słowa do gracza. To są takie momenty w życiu człowieka. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Żegnam się z Państwem z wylaniem.